Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy bardzo smaczne ciasto z gruszkami, e, mocno kakaowe, z polewą czekoladową, taki typowy murzynek z owocami. Ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu, ładnie pachnie, jest wilgotne od owoców. E, tutaj radzę użyć e, dojrzałe gruszki, takie miękkie, wtedy ciasto jest smaczniejsze, ale z twardymi też ciasto daje radę. E, Gruszki kroimy na dość spore kawałki i bardzo gęsto wciskamy w ciasto. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Przygotujemy ciasto. Do rondelka przekładamy masło lub margarynę. Dodajemy cukier, cukier wanilinowy lub cukier z prawdziwą wanilią, kakao, mleko i stawiamy na gazie. Gotujemy mieszając. Masa ma się zagotować. Gdy masa się zagotuje, ściągamy z ognia i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Od czasu do czasu możemy zamieszać. Ostudzoną kakaową masę przełożyłam do miski. Następnie dodajemy po jednym jajku. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Do mąki dodajemy sodę, proszek do pieczenia i krótko mieszamy. Przesiewamy na kakaową masę. I mieszamy mikserem do połączenia składników. Ciasto przekładamy do przygotowanej blaszki i wyrównujemy.
Gruszki obieramy, usuwamy gniazda nasienne i kroimy na dość spore kawałeczki. Gruszki ciasno, tak wkładamy, wciskamy trochę w ciasto. I blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około pięćdziesiąt minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do ostudzenia. Przygotujemy polewę. Do rondelka wlewamy śmietankę, stawiamy na gazie i gotujemy. Połamaną czekoladę przekładamy do miski i zalewamy gorącą śmietanką. Czekamy około trzydzieści sekund, następnie mieszamy, aż czekolada całkowicie się roztopi. Gotową polewę wylewamy na wierzch ciasta i wyrównujemy. Ja jeszcze ciasto posypałam wiórkami kokosowymi. Ciasto odstawiamy tak na około jedną godzinę, aby polewa czekoladowa jeszcze stężała. Gotowe ciasto wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia. Nasze pyszne kakaowe ciasto z gruszkami i polewą czekoladową jest już gotowe. Jest bardzo smaczne, wilgotne od owoców, proste w przygotowaniu. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.